Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie tofu klasyczne NaturaVena. Jest to tofu vege, co ciekawe, a zatem jest to produkt właśnie, który mogą spożywać. Jest to produkt odpowiedni właśnie dla wegetarian i wegan. A zatem jeżeli należysz do grupy takich osób, no to jak najbardziej właśnie taki produkt możesz sobie spożywać. Dodatkowo, jeżeli chodzi o zawartość białka w tofu, bo na to też trzeba zawsze zwracać uwagę, ile białka ma właśnie poszczególne tofu. No to jeżeli chodzi właśnie o tę zawartość w przypadku tofu NaturaVena, no to ta zawartość białka jest dość wysoka, tak? O czym sobie zresztą zaraz jeszcze powiemy dokładnie, jak to wszystko wygląda. No i natomiast jeszcze kolejny bardzo ciekawy aspekt to jest kwestia tego, że to tofu po prostu nie wymaga warunków chłodniczych, a zatem dość spore ułatwienie, jeżeli chodzi chociażby o przechowywanie takiego produktu. Tutaj macie, jak sami widzicie, masę netto 250 gram. No i cena takiego produktu to tak naprawdę w sklepie około 9 zł, tak mniej więcej tyle powinniście zapłacić właśnie za takie tofu. Wygląd oczywiście tutaj widać przez okienko, jak to wszystko wygląda, więc nie będę na ten moment tego rozpakowywał. Natomiast jeżeli chodzi o składniki, tutaj trzeba wiedzieć, że jest to właśnie wśród składników ekstrakt z ziaren soi. Dalej mamy jeszcze sok z cytryny, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, woda, sól. A zatem jeżeli chodzi o składniki, dość fajnie to wygląda, fajnie się to prezentuje. Myślę, że dość atrakcyjnie. To, co jeszcze chciałem Wam pokazać, no to była to oczywiście kwestia związana chociażby z wartością odżywczą tego produktu. W końcu wspomnieliśmy sobie o tym białku. No i tutaj mamy to wszystko właśnie ładnie podane, jak to wygląda w przeliczeniu na 100 gram. No i jeżeli chodzi o wartość energetyczną, no to jest to 144 kalorie, 8,5 grama tłuszczu, dalej są jeszcze węglowodany 0,8 grama, zatem mało węglowodanów, białka 15,6 grama, a zatem jak sami widzicie, dość sporo naprawdę tego białka w tym tofu klasycznym się znajduje. No i soli 0,8 grama, zatem pod względem wartości odżywczej myślę, że jak najbardziej na tak. Spora zawartość białka, jeżeli zależy Wam właśnie na tym aspekcie, no to myślę, że będziecie zadowoleni, jeżeli chodzi właśnie o tę konkretną kwestię. Natomiast jeżeli chodzi generalnie o to tofu, no to ja jak najbardziej jestem zadowolony. Nigdy się jeszcze nie zawiodłem właśnie na tofu klasycznym naturavena.
Na ile oceniłbym ten produkt? Myślę, że 9,5 na 10. Bardzo, bardzo użyteczny, bardzo smaczny, bardzo dobre tofu można sobie właśnie przygotować z tego produktu, a zatem myślę, że jak najbardziej mogę Wam z czystym sumieniem polecić ten produkt, jeżeli zastanawiacie się, czy warto go zakupić. A zatem tak to się wszystko prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o tofu klasyczne Vege NaturaVena. Napiszcie mi w komentarzu, jakie są Wasze przemyślenia właśnie na temat tego produktu. A tymczasem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.